Dziękuję za zainteresowanie utworem. Chciałbym teraz powiedzieć kilka słów na temat zamysłu kompozytorskiego i pedagogicznego, który towarzyszył mi przy tworzeniu tego cyklu transkrypcji. Z jednej strony zależało mi na zachowaniu tekstu Moniuszki w możliwie niezmienionej formie, ale z drugiej transkrypcje musiały być napisane tak, żeby być w zasięgu najmłodszych uczniów. W związku z tym niektóre fragmenty są uproszczone, a część pieśni nieco skrócona. Niemniej jednak oryginalne melodie Moniuszki są wyraźnie u podstaw tych utworów i można spokojnie podłożyć pod nie tekst pieśni, do czego zachęcam przy pracy. Jednym z moich głównych założeń pedagogicznych przy nauczaniu początkowym jest, że uczeń musi nabrać umiejętności patrzenia w nuty, a nie na klawiaturę podczas gry. W związku z tym utwory najprostsze napisałem tak, żeby było w nich jak najmniej zmian pozycji. Dzięki temu uczeń nie musi co chwilę sprawdzać wzrokiem, na którym klawiszu jest który palec i może patrzeć w nuty. Prząśniczka to utwór, który transkrybowałem z myślą o czwartym semestrze nauczania gry na fortepianie. Zanim zaproszę do szczegółowej analizy, chciałbym zaznaczyć, że moje uwagi należy traktować jako sugestie, nie zaś jako jedyną słuszną drogę do pracy nad utworem. W prząśniczce występują dwa główne problemy wykonawcze. Pierwszym z nich jest kwestia różnicy artykulacyjnej między prawą a lewą ręką. Lewa ręka jest cały czas legato, natomiast w prawej mamy do czynienia z dużą ilością małych łuczków, z dużą ilością staccato. Nie dość tego, o ile lewa ręka jest dosyć jednostajna dynamicznie, o tyle prawa ręka ma bardzo dużo crescendo i diminuendo, co wynika z faktu, że ta melodia idzie raz do góry, raz w dół.
Druga trudność techniczna, która tutaj występuje, to jest szybkość wykonania tego utworu. Lewa ręka może tutaj nastręczyć pewnych problemów. Z jednej strony starałem się to przetranskrybować w ten sposób, żeby w lewej ręce było jak najmniej skoków, tak żeby te zmiany pozycji były jak najbardziej pod palcami. Nie wszędzie to wyszło, dlatego że harmonia podyktowała niektóre rozwiązania, natomiast rzeczywiście kosztem pewnych walorów brzmieniowych postanowiłem uprościć lewą rękę, jak to jest tylko najbardziej możliwe. W związku z tym problemem wykonawczym, w związku z tą właśnie ósemkową partią akompaniamentu, na początku w lewej ręce, a później w ręce prawej w taktach między 26 a 33, dałem podtytuł Etiuda, dlatego że jest to utwór oparty na jednym i konkretnym problemie technicznym. Jest to pewna forma uproszczonego basu Albertiego, w związku z czym jest to dobry wstęp do trudniejszych sonatin, a później już sonat. Istotnym jest tutaj to, żeby frazy zostały połączone, w związku z czym artykulacja i dynamika podlegają tutaj bardzo szczegółowej pracy. Proponuję we wstępnych fazach pracować w ten sposób, żeby lewa ręka grała sam akord, nie bas Albertiego, tak jak jest zapisany, czyli nie w ten sposób, a półnutami w akordach. Na tym tle będzie dziecku dużo łatwiej zrealizować wszystkie problemy techniczno-wykonawcze związane z wykonywaniem partii prawej ręki. Takty od 18 do 25 stanowią pewnego rodzaju łącznik pomiędzy momentem, gdzie melodia jest w prawej ręce, a momentem, w którym melodia jest w lewej. Postanowiłem go tutaj wpisać po to, żeby dziecku łatwiej było przejść z prowadzenia melodii w prawą ręką do prowadzenia melodii ręką lewą. W związku z, zwłaszcza dwa ostatnie takty tego fragmentu, czyli dokładnie takt 24 i 25, pozwalają na przygotowanie ręki lewej.
Na pewno będzie duży kłopot w takcie 26 w synchronizacji prawej ręki z lewą, dlatego że w lewej ręce mamy ósemkę z kropką i szesnastkę i jest to repetycja. W związku z czym trzeba pilnować, żeby ta ósemka z kropką nie była przetrzymywana za długo. A fragment ten brzmi w ten sposób. Takty od 34 do 41 są w zasadzie powtórzeniem materiału z taktów od pierwszego do ósmego. Z jednym drobnym wyjątkiem. W takcie 40 i 41 mamy do czynienia z zakończeniem, no powiedzmy, quasi-folklorystycznym. W takcie 39 dochodzi do zawieszenia, natomiast 40 i 41 to jest powrót do tempa zasadniczego, być może nawet do tempa szybszego niż zasadnicze i zakończenie utworu w sposób energetyczny. Nie starajmy się tutaj zakończyć tego zbyt elegancko. Chodziło mi o zastosowanie tradycji folklorystycznej, dla której naturalnym były tego rodzaju zakończenia. Charakterystycznym dla folkloru polskiego było, żeby zawiesić prowadzenie melodii po to, żeby ostatnie kilka taktów zagrane czy zaśpiewane było na accelerando i o taki efekt mi chodziło w tej końcówce. A całość brzmi w ten sposób. Dziękuję za uwagę oraz życzę przyjemnej i owocnej pracy nad utworem.